Paweł, były na pewno dzisiaj w tym meczu momenty, była walka do samego końca, ale trochę ten mecz przypominał to wczorajsze spotkanie, no i wynik niestety także jest podobny.
No, wynik podobny, mierzyliśmy się z bardzo dobrą drużyną. My jeszcze jesteśmy niedoświadczeni, popełniamy bardzo dużo błędów i no dla nas to wielkie doświadczenie, gdzieś tam tutaj dla młodszych zawodników na przyszłe lata i fajnie było się dostać do tych playoffów, fajnie było powalczyć z tak dobrą drużyną. Pozostaje niedosyt, ale myślę, że całokształt jest całkiem niezły.
Rywale to taka drużyna bardzo ofensywna, dziś ten wynik też trochę ofensywny. Wczoraj trener mówił, że trochę więcej luzu potrzebujecie w ofensywie. Dziś tego luzu było trochę więcej, twoim zdaniem?
Atak sam przyjdzie. My zawsze byliśmy jednak drużyną obrony i gdzieś tam z tej obrony pojawiały nam się łatwe akcje w ataku. W tych playoffach trochę na tej obrony zabrakło. Gdy tylko zaczęliśmy bronić na swoim poziomie, to wygraliśmy drugi mecz i tego nam zabrakło w pozostałych meczach. No, tak jak tutaj mówicie, że no, Łańcut jest strasznie dobrą ofensywną drużyną, więc ciężko było im się przeciwstawić, no i po prostu nas przerzucili.
Dzisiaj taką małą zmorą były chyba te trójki trafiane przez gości, bo rzeczywiście ta skuteczność była całkiem niezła, szczególnie w trzech pierwszych kwartach.
To zawsze jest zmora, jeśli chodzi o granie z Łańcutem, więc tego się spodziewaliśmy. Chcieliśmy im jak najbardziej utrudniać te rzuty, żeby podejmowali te decyzje z jak najbardziej bronionych pozycji. No ale no, są tam klasowi gracze jak Małgorzaciak, jak Jankowski, którzy naprawdę no, niedużo im miejsca potrzeba i to wykorzystują i gdzieś tam ta nasza obrona nie wystarczyła.
Dzisiaj na pewno smutek jest, ale tych głów na pewno zwieszać nie możecie, no bo drużyna GKS-u Tychy została wybrana takim bardzo pozytywnym zaskoczeniem tego całego sezonu. Bardzo młody zespół, więc ten wynik i tak jest chyba całkiem niezły, biorąc pod uwagę cały sezon.
No dlatego mówię, niedosyt pozostaje po playoffach, ale jakby całokształt jest całkiem niezły. Myślę, że jak przyjdzie czas jakichś podsumowań, zakończenia sezonu, to na pewno nie będą to jakieś smutne rozstania, tylko jakby bardzo duże doświadczenie zebrane i gdzieś tam pozytywnie zakończymy ten sezon.